O, to Lukas? A dobra, to idę. Czekaj, czy mi działa skin? Działa mi skin! <laughs> Jest, wreszcie mi działa. W ogóle chodź, Lukas, się przywitać z widzami, chodź tu.
Co, już jesteś włączony?
No.
Opie, to czekaj, trzeba wstęp zrobić. To tak, siema. Jebie wam z gęby. A wam. Mu też.
No. No po prostu dzień dobry, dzisiaj nagrywamy z Lukasem Bed Warsy, więc spotkały się dwa noby i będą nagrywać razem Minecrafta, więc co wy sądzicie o tym, widzowie? Mam nadzieję, że jesteście ucieszeni, tutaj jest ten noob.
No, bardzo noob, ja nie potrafię kluczować.
Dobra, FPS-ów jest gituwa, mam FPS-ów 15.
Oj, oj, oj. To dużo. Dobra, dawaj.
Nie no, jest 30. Zupełnie inne buildy niż w Counter Dźwigu.
Ale dźwigu, ja nie wiem, czy będziemy razem w teamie.
Ale to najwyżej skończymy, albo idziemy ten. Powiemy komuś, żeby nam zniszczył łóżko i skoczymy w przepaść i zawijamy stąd, okej?
Dobra, dobra.
I potem to jakoś ogarniemy.
Okay.
Kurde, nie można zniszczyć swojego łóżka. Wiem, troluję. On zabudowuje łóżko, ja to będę rozwalał. Ja rozwalam to, co on zabudowuje. <laughs>
A.
Aha, dobra, on się nie skapnął, że ja troluję. Wiem, kupuję TNT i rozwalam te łóżko. I patrz, ej, gościu.
No.
Wołam tego gościa, żeby zobaczył tu, co się...
Ej, nie, nie, on bije.
Pa, spycham! Spycham go!
Nie, nie.
<laughs> O! Ja idę, patrz, się zabić. <laughs> Dobra, ja już zginąłem, wiesz, pato.
Dobra, chodźmy na bydło.
No nie, no kurde, klawisze trwałe mi się włączyły. Cześć, ja dzwonię do kolegi. A nie, kurwa, on jest w szkole, ja pierdolę. Nie jestem robotem, odbierz, no i otrzymałeś. Otrzymałeś. Pokczam.
Zróbmy to, nie żartuj.
No kurwa, przestań, wróć do domu, ja pierdolę, wyjebałem.
Hytuję cię, nobie.
O, Wilczur! Wilczur dołączył!
U, siema. To pewnie jest jakiś spoceniec na cheatach, ale chuj. O, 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 o. Ja obuduję łóżko.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty.
Co ty odwalasz, byku?
Opie, bo ty wolny jesteś.
Dobra, pato. Ale ty już spocony jesteś, ty zaraz obsydian będziesz dawał pewnie.
Ehe.
O nie, spadłem!
Co za debil.
<laughs> No ja czekam, aż będzie mnie stać na TNT, żeby zrobić TNT jumpa.
O, mądrze. Weź mi to.
Kurwa, rzeczywiście!
Co ty kurde?
Dobra, nobie.
O, no ale ty jesteś głupi.
<laughs>
Głupi. Nie potrafisz robić TNT jumpa, chłopie.
Chodź, chodź. <laughs>
Ja z ciebie dobry TNT jumper.
Kurde, no bo na tym, na Kokscrafcie inaczej się TNT jumpowało.
Budowywuję łóżko.
No, prawie doleciałem, no kurde.
Słaba jesteś, ale z ciebie szyszka. Daleko stąd, o.
Naura.
Aha, tam są. Serio spadłeś?
<laughs>
<laughs> No nie mogę.
To jest najlepsza gra, w którą w życiu grałem. I udało ci się?
Dobra, jestem.
Ja nie wiedziałem, że ty tak potrafisz. A jak tyś to zrobił?
No po prostu zrobiłem TNT jumpa. I przy okazji nie mam drugiego. Co ty odwalasz? <laughs> Spadłeś, no nie mogę.
Ale próbujemy jeszcze raz.
No nie, nie mam tego. Nie mam wełny. Nie, no debil, no. O, jesteś. Gdzie? Dobra, chodź, bo ty masz wełnę podobno, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Ty, bo oni tam są, oni się zabudowali. <laughs> Tymi ręcyma. Nie ma już wełny.
Nie, to dawaj, zabijamy się.
<laughs> Jaki masz miecz w ogóle?
Drewniany.
Haha, bo jesteś drewniany, ha, ha, ha.
Gram na...
O, jest tutaj gościu. Rzucam na niego TNT, ale nie wyszło. To dawaj, idziemy na niego. Fokus. O, zabiłeś go.
Ale to są nopy.
To są nopy. Dobra, chodź, idziemy się do nich budować. Dawaj tutaj na dach. Słyszę ich.
Ja również.
Dawaj na shifcie chodzimy.
Się daje.
Dobra, leży. Dawaj, no kurde, czemu ty mu nie rozwalasz łoża? Czekaj, bo oni się tu obudowali, no.
Chłopie, nie da się.
No to pilnuj go. Tam, dobra. No, no, pilnowałeś go czy nie?
Pilnowałem, ale umarłem.
<laughs> To czemu nie dałeś info?
Dobra, bierz jedno TNT. Oni są łatwi. Nieważne.
Masz, rzuciłem ci. Lecimy dur. Dupcomy żur. Ten. Lecimy dur. I papa to, pato.
Chłopie, daj tam TNT.
Aha, no tak. To ja się schowam teraz i pyk. O nie, tutaj jest gościu. Leży. Naura. Aha, no by nie macie łóżka. No gościu tam kampi. I co on ma, jakieś tam sharpnessy czy coś? No jak on mnie zabił, jak on miał 2 HP, no. Czekaj, where are you jesteś?
Ja już sam jestem, chłopie. Za łatwo z nimi.
On ma enchant, byku. O, wygraliśmy!
Wywala.
Co sądzisz o tym?
Dobra, dzięki. Ładnie, ładnie. To ja kończę.
Gituwa, jakieś oni byli na S. Chodź, będę...
Nagrywanie?
Shiftuję cię. No kurwa, klawisze trwałe.
Nie też.
Siema, melon.
Za melon.
Do finala bachorę, choder mi devora Polako.
Melonie. Gituwen meine widzowie. Wow, trzymaj ręce i powoli o.
Okej, mam. O, idę pod jaksy.
Sobie.
O.
Jo! O!
Co?
Jak żeś to zrobił?
Gdzie? Kurde, tu jest gościu! Aha, no i się zesrałem, bo tam był gościu.
O, dzięki, mamo!
Oni nie będą tacy łatwi. <laughs> Zrobiłem coś głupiego, ale okej. I teraz to. Wydałem nasz cały drip na zobacz co.
Ja.
<laughs>
Yo.
Gdzie ten typo jest?
W ogóle pisał mi...
No, aha, zajebiście. No to nie mamy dripu już.
Wiesz, co mój kolega zrobił? Miałem dzisiaj iść do szkoły, ale zachorowałem, nie? Oni rozdawali dzisiaj jakieś batony. Się mnie pytał, czy zostawić dla mnie te batony, czy nie. A potem jeden kolega napisał, nie, rozdaję do Afryki.
Nie trzeba TNT, co ty? Potrzebne są bloki. Chociaż doskoczymy. Doskoczymy luźno.
A?
Mam 3 diamenty. Pora zawijać, mam 3 diamenty. Ej, rzuć mi budulec, rzuć mi budulec.
Dwa diamenty.
Bo muszę zawijać.
Dwa diamenty są mym znakiem.
Czekaj, co można za diamenty kupić? No i byku, mamy enchant. Czekaj, ja sobie wezmę teraz ten srebrny miecz. Pa, ja mam teraz srebrny miecz enchantowany, widzisz to? Patrz.
Też.
Szkoda, że nie ma skinów na miecze.
<laughs> Skinów na miecze. O kurde. Dobra, ja sobie wezmę drabinkę i będzie klaczowany.
O, mam 3 diamenty.
Dobra, oni się nie spodziewają, że my mamy enchanty już.
I potem spadasz. Nie ma enchantów, nie.
<laughs> To by było śmieszne. Dobra, chodź ich raszować, bo coś nudno.
Tam w reklamy 32 miliony subskrybentów.
Dobra, raz kozie te.
Ja pieprzę, spadłem.
Naura.
No to zajebiście.
Chłopie, miałem żelazny miecz.
Ja też miałem żelazny miecz. Ale enchanty są. W takim EQ to mimo wszystko nam mogą jedynie loada zrobić. Dobra, patera mi się TNT jump uda. No i widzisz, nopku. Wow, ale przepaść. Oho, oni tu byli. Tylko gdzie oni są teraz? Chyba ich nie widzę, oni pewnie kampią gdzieś. Ja mam ten, szmaragdy teraz. O, widzę ich, widzę ich.
Mam żelazną zbroję.
Oni mają ten, zabudowane
Obficie.
obficie. Widzę go, łazi pode mną. On pewnie patrzy na mnie, ale...
Robię twoim widzom ASMR jedzenia.
Idzie... Idzie tu.
Where? Where, where?
Czekaj, zabiłem go, dobra. Zabiłem, leży. O kurde, czym oni to Nie, no dobra. <laughs> Musimy mieć kilof, w sensie ja mam kilof, ale nie wiem, czy ty masz kilof. Musimy ich zacząć raszować, bo oni tam trochę narozrabiali u siebie. O dobra, widzę naszą bazę. Co możemy za szmaragdy kupić? Potrzebuję jeszcze 5 szmaragdów,
Co ja mam do tego?
żeby ogarnąć diamentowy miecz.
4 minuty nam się łóżka niszczą, nie?
O kurde. Będzie trzeba raszować nobów. Dobra, ja mam jeszcze 3 diamenty przy sobie, więc kurde. Szkoda by było spaść. To co? TNT jumpa robimy tu na środek?
Jak ty to robisz? No cześć, ja patrzę, jak ty to robisz.
No to ten. No. Zaraz się zniszczą nam łóżka, bo jeszcze minuta. O, dobra, widzę ich. Ty patrz, co oni zbudowali.
Wierzę nawet. Feta, feta.
Chodź, idziemy im rzucić TNT. Oni mają diamentowe spodnie, widzisz to?
No tak samo jak ja w prawdziwym życiu. Za tobą.
Co, jak on tak szybko buduje? Dobra, ja spieprzam. Cheatowany jest, widzę. Oho, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Skoczył tu.
O! Jaki haker!
Co jest? <laughs> Czemu on ma taki odrzut? Piszemy na czacie. Nice hacks. Lecimy dur. Wdupcamy żur. Czemu lecisz dołem? <laughs> On się tego nie spodziewa. O nie! On mnie pali. Idzie tu! Gościu! Chodź, bo ty spadł? <laughs> Okej. <laughs> Dobra, chodź tam. Mamy chwilę czasu. O nie! No, zniszczył nam łóżko, Kidos. A ty żyjesz? Halo? Halo?
Halo, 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 halo.
Słyszysz mnie? Czemu się nie odzywasz? No ty awku jebany, no słyszysz mnie?
Dobra, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się filmik nudny podobał.
Ale jakbyście chcieli zobaczyć jeszcze, jak sobie ten, jak się pocę i tak przegrywam na Bedwarsach, to napiszcie w komentarzu, polecam. Więc dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, subskrybujcie też kanał Montek Crew, bo na 100 subskrypcji będzie do wygrania jakiś fajny skin, więc w sensie będzie większy giveaway, więc polecam wbijać. Naura.
Sub, dzwonek i nere.
Zasubskrybuj ten kanał, bo inaczej przyjadę po ciebie. Naura!